Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense, ale takiego fejkowego Toilet Tower Defense. I słuchajcie, to jest najlepiej odwzorowana podróbka, jaką widzieliście w poprzednim odcinku i postanowiłem, że damy jeszcze szansę, zobaczymy, jak te mapy będą się tutaj prezentowały. Mamy też nowego kameramena, takiego Uncommon Unitsa, to są legendy w ogóle i co ciekawe, ten kameraman astronaut to jest, widzowie, epic i to jest dla mnie szalone, bo ten epic jest totalnie lepszy niż te legendy, nie wiem, no przynajmniej tak to wyglądało, ale spróbuję teraz użyć bardziej właśnie legend, czyli tych tytanów. No i mamy kolejną nową mapę, jest to świat medium i słuchajcie, mamy tutaj 500 coinów do wygrania, jest to Destroyed City. No i zobaczymy, jak na medium jest tutaj, jak będzie się tutaj grało. Oczywiście jak chcecie więcej odcinków na hardzie i w ten event, na evencie mamy do zdobycia 2,5 tysiąca coinów, widzowie, to jest naprawdę gruby event. Jak chcecie tego eventu i harda jeszcze zobaczyć, jak wygląda w tej grze, to zostawcie koniecznie łapę w górę i suba, a ja w tym momencie idę na kibel, no i gramy, widzowie, dobra. Jak to wygląda? Tu mamy jakieś kible, tutaj płomienie, patrzcie, Destroyed City, to wiecie, jak to wygląda? Wiem, jak to wygląda. To jest mega podobne do pierwszej pustyni. W sensie, wiecie, w Toilet Tower Defense kiedyś inaczej mapy wyglądały. Jak ktoś jeszcze nie skumał, to mapy wyglądały totalnie inaczej. W sensie, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że mapki wyglądały tak, że na przykład pustynia, czyli desert, wyglądała właśnie tak. W sensie to był taki kwadracik. Wszędzie w sumie były takie kwadraty, no prostokąty bardziej. Były takie po prostu takie nałożone i siemano, i tyle. I nic więcej nie było, więc tak to właśnie wtedy wyglądało. Dam sobie tutaj tego astronautę, niech sobie tam strzela, bo on naprawdę dwójkę na raz rozwala, jest mega, mega mocny. Tu damy kameramena, bo się przedarli, więc kameraman, pokaż, co potrafisz. No i w tym momencie, słuchajcie, najważniejsze moim zdaniem chyba będzie ulepszenie tego kamera astronauta. Kamera astronauty, ale chciałbym w sumie zobaczyć, jak wygląda ulepszony na maksa w tej grze Tytan, nie? No bo wiecie, tutaj jakby już widzieliśmy to, że co robi kamera astronaut na maksa, a słuchajcie, no jeszcze nie widzieliśmy, co robi Tytan. Też sorki, że tak dziwnie mówię i tak troszkę się jąkam czy coś, jeżeli się, nie wiem, jakoś dziwnie poczujecie, że dziwnie mówię, to tylko dlatego, że jestem chory, nie? I ciężko mi po prostu mówić. Bardzo mnie tutaj zatyka przy każdym mówieniu, więc wiecie, no po prostu jak jest się chorym, to wiadomo, nos zatkany, gardło i tak dalej, to aż ciężko mi się oddycha, jak się mówi, a ja dużo mówię na nagraniach, więc tak to wygląda. Dobra, dajmy Tytana obok niego, w ogóle mogę jednego na drugiego prawie postawić. No weźmy może tego astronautę stąd i zobaczmy, co Tytan potrafi, bo ja bym chciał zobaczyć Tytana w akcji. Jak dużo on potrafi. Póki co, to widzę, że bije tylko pojedyncze skibidi Toilet, co jest o wiele dla nas tutaj no słabsze niż taki astronauta, bo astronauta bije kilku naraz, więc tutaj no lepiej dajmy tego astronautę, bo widzę, że nie idzie Tytanowi samemu, więc na razie mu pomóżmy astronautą, a później coś dodatkowego wrzucimy i zobaczymy, jak nam z tym pójdzie. Czekajcie, czy ja mogę sprzedać kameramena? Chyba mogę, bo chciałbym ulepszyć Tytana na maksa, nie? W sensie chciałbym tego naszego Tytana tutaj. Nie wiem, nie mogę go kliknąć. Halo, co jest? W ogóle mega się jara, widzowie, bo naprawdę czekając na Toilet Tower Defense, też wam mam mega ważną informację w sumie do powiedzenia odnośnie Toilet Tower Defense, ale to w innym odcinku, więc wyczekujcie odcinka, oglądajcie wszystko do końca, bo serio warto. Jakby jak już wróci Toilet Tower Defense, to widzowie znowu będziemy rozdawali na Discordzie pełno, pełno jednostek, podpisy i tak dalej, no ale na razie musimy się cieszyć tym, co mamy, czyli właśnie Na przykład w tym wypadku taką podróbką Toilet Tower Defense, to po prostu for fun można zagrać. Wiadomo, tu nie chodzi o to, że ja to jakoś, wiecie, uwielbiam. Po prostu no, można for fun sobie zagrać. W ogóle ciekawe jest to, że tutaj ulepszamy z poziomu zerowego na poziom pierwszy. Nie, że mamy poziom pierwszy, ulepszamy na drugi, trzeci, czwarty i piąty, szósty, tylko mamy zerowy i dopiero na pierwszy, nie? To akurat też mnie mega tutaj zdziwiło. Bardzo chcę zobaczyć, co ta podróbka ma takiego innego i ogólnie co ma do zaoferowania względem takiego Toilet Tower Defense, bo serio, jakby patrząc na to, o, mamy ulepszenie, dobra, patrząc na to, ja widzę totalnie po prostu podrobiony Toilet Tower Defense, ale dobra, no jakby ta podróbka mnie totalnie zszokowała, niesamowicie to wygląda podobnie. I teraz tak, ten astronauta jest OP, to już wiemy. Tytan sobie tak, czy on sobie radzi? Nie powiedziałbym, ale to chyba tylko dlatego, że on bije powoli, wiecie, musimy koniecznie zrobić tak, że no te cooldowny mu zbić na 0,3, no to już będą takie niemalże 4 ataki na sekundę, co będzie fajnym wynikiem, więc wydaje mi się, że jak to już będziemy mieli. O nie, spadłem! Widzowie, spadłem! Mam nadzieję, że wrócę. Dobra, wróciłem. To tak jak w Toilet Tower Defense też się spadało, pamiętam, i można było wrócić, także ciekawie, ciekawie to wygląda. W ogóle przepuśćmy jednego toaleciarza i zobaczmy, co się stanie, jeżeli doleci tutaj do bazy. Czy jest to dobrze, wiecie, zeskryptowane i czy baza straci troszkę HP, czy jednak totalnie, nie wiem, zostanie rozwalona. Zobaczymy. Takie testy, takie mity w nowej gierce. W ogóle te podpalone tutaj budynki, jak to wygląda. No w sumie tak, jak było, wiecie, że Destroy City, rozwalone miasto, no to zniszczone miasto, no to musi być, wiecie, taki akcent jakiegoś tutaj ognia i tak dalej. Dobra, wydaje mi się, że powinniśmy ulepszyć też tego zioma i w tym momencie przechodzimy sobie minimum do 20 wave'a. Naprawdę, jakbym nawet nic nie ulepszał teraz, to i tak damy radę na totalnym luzie. Oczywiście tutaj musimy postawić Speakermana. Panie Speakerman, proszę bić tego Larger Toilet. Okej. On powinien sobie z nim poradzić, także wiecie, na luziku sprzedamy go zaraz. Dobra, miałem sprawdzić, co będzie, jak dotknie bazy, ale nie, jednak widzowie, sądzę, że to działa po prostu, więc ja nie dam rozwalić bazy, jednak się rozmyśliłem, taki właśnie jestem, widzowie. Nie no, ale serio, jakoś tutaj wolę tą bazę bronić. I teraz tak, na pewno chcemy ulepszyć tego tytana na maksa. Ej, ten Larger Toilet to przyleciał tu normalnie, co jest? Halo, halo, mój tytan nie wyrabia. No może lepszy byłby tytan TV Man, wiecie? Tak mi się wydaje. Dajmy go też tutaj. Niech smażą na samym początku chłopaki. Wydaje mi się, że ten Tytan TV Man więcej robi, nie? Znaczy Tytan TV Man ma duże obrażenia, ale on nie bije tak jak ten Tytan z Toilet Tower Defense, że bije wszystko bardzo szybko, zmienia tym swoim laserkiem cel co chwilę, tylko on tutaj tak bije, jakby, nie wiem, patrzcie, napina te łapy i tak bije, no mega dziwnie, nie wiem, czy macie takie wrażenie. Dla mnie to jest mega dziwne bicie, takim dziwnym sposobem bardzo uderza. No nie wiem nawet, jak to nazwać, naprawdę takie mega, mega no dziwaczne to jest po prostu. Dobra, skipujemy wave'ika. Wydaje mi się, że na pustyni będzie 30 wave'ów. Ciekawe jest zaś to, że tutaj naprawdę powiem wam, że no jest mały problem już. Jak nie damy astronaucie tutaj ulepszenia, to będzie lipa. No tytani są ok, Ale moim zdaniem astronauta jest przesadzony. Jak to jest epic, chyba że różowe to nie epiki w tej grze, tylko nie wiem, wyżej niż legenda, może też tak być, że to jest ala taki ekskluzyw, ale no wiecie, no bo tutaj generalnie, właśnie, co ciekawe, dlaczego ta gierka istnieje, mimo że jest podróbką Toilet Tower Defense? Wiecie, mam taką pewną teorię, że istnieje tylko dlatego, że tak naprawdę nie ma crate'ów za robuxy, że tutaj nic chyba nie kupimy za robuxy, chyba że się mylę, bo może coiny można kupić, ale tego nie sprawdzałem, więc jeszcze nie będę mówił do końca, zaraz sprawdzimy po grze, po tym meczu, po tej mapie, ale wydaje mi się, że dlatego właśnie nie jest jeszcze usunięte, że właśnie nie ma tych płatności, nie, za prawdziwą kasę, więc tutaj jak weszła prawdziwa kasa do Toilet Tower Defense, to dlatego dostało prawa autorskie od DaFuqBooma, bo po prostu zarabiają jakby na jego pomyśle, nie? Chociaż moim zdaniem to też nie do końca, wiecie, no może pomysł miał, ale jakby w prawie autorskim to też jest ciekawe. Ja tam nie chcę się bawić tutaj w ziomka od prawa, ale to jest mega dziwne. Okej, Rocket Toilet w ogóle tu mamy, ale takie malutkie, nie mają dużo HP. Ej, dobra, zaskoczyłem się. Co mówiłem? Odnośnie tego prawa, no generalnie jeżeli chodzi o skibidi Toilet, to są takie postacie z Half-Life'a, z Garry's Moda, wiecie, no po prostu modele takie free ze Steama, z Valve'a. Więc tutaj co? W takim razie Valve ma pozwać <laughs> DaFuqBooma? Niby wiecie, no dziwne jest to bardzo dziwne, co tu się odwala w ogóle. Jakby nie mogło być, wiecie, spokojnie i że każdy sobie robi swoje i tyle, bo jakby, no wydaje mi się, że twórca Skibidi Toilet i tak zarabia po prostu tysiące, tysiące, co ja gadam, chyba setki tysięcy, no dobra, może dziesiątki tysięcy dolarów, bo setki tysięcy dolarów to nie chcę mówić co miesiąc, bo to nie wiadomo, ale no, jak dobrze wiemy, ta seria jest przeogromna. No nie ma co ukrywać, że każdy odcinek ma prawie 100 milionów wyświetleń, więc wiecie, to nie jest mało, to zwłaszcza, że to nie jest mało na, wiecie, na cały świat, bo to ogląda każdy, a za granicą są większe stawki, więc ogólnie, wiecie, dziwię się, że tutaj są jakieś problemy z grą. Mogliby się dogadać już i wiecie, żebyśmy grali, co nie? Wydaje mi się, że to najlepsze by było, jakby jak najszybciej się dogadali i żebyśmy w tym tygodniu jeszcze wrócili do Toilet Tower Defense, bo tutaj wiadomo, w tą podróbkę się fajnie gra, ta pustynia jest spoko, bo to jest dokładnie pustynia, tylko że tutaj jest to Destroy City, Destroyed City, no i co? No i widzowie, fajnie się gra, ale to nie jest to, nie ma tego, wiecie, no nie czuć tego aż tak, co nie? W sensie jest fajnie, naprawdę mi się fajnie gra, ale czegoś tutaj jakby brakuje. Nie wiem, czy macie takie wrażenie? Wydaje mi się, że na pewno macie, no bo jak to widzicie, to tak wam, wiecie, coś się przypomina, że no lepszy był ten Toilet Tower. No wiadomo, wiadomo, o co chodzi, ja was tutaj rozumiem, ale to też się fajnie gra, dlatego właśnie nagrywam, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda w tej podróbce, najlepszej podróbce Toilet Tower Defense oczywiście, no bo inne podróbki też są, ale one tak nie wyglądają aż tak blisko, nie? Aż tak nie są zbliżone. Dobra widzowie, teraz są naprawdę potężne postacie. Troszkę poczekałem, bo tamte wave'y były nudne, ale mamy boss toalety, który naprawdę tutaj szybciutko... Nie, nie chciałem autoskipa klikać, powiem wam, że teraz mogę troszkę przesadzić, nie? Naprawdę. Może być ciężko. Ulepszyłem tutaj Tytana Kameramena, ale wygląda, jakbym go nie ulepszył. Halo, przecież dałem kaskę, co się dzieje?
To było dziwne. Mamy Rocket Toilet, mamy Large Spider Toilet Reinforced. Ciekawie, co tu się w ogóle dzieje, naprawdę jest grubo. Powiem wam, że te wave'y są już szalone, nie? Według mnie są szalone i są naprawdę bardzo fajne, między innymi, właśnie dzięki temu. Dobra, dajmy tutaj kameramena, ulepszmy go na maksa. Jak wygląda kameraman? A co ja gadam? Speakerman. Czemu ja mówię do niego <laughs> kameraman? Co się dzieje? Nie, widzowie, ta choroba mi już uderza do głowy, naprawdę, masakra. No nienawidzę być przeziębiony, znaczy no chory ogólnie, no bo to tak naprawdę wszystko boli i aż już nie myślę. Patrzcie, ja mówię na speakermana kameraman, co się dzieje w ogóle? Dobra, mamy tego tytana za 5,5 tysiąca. Tutaj mamy tytana kameramena za 2,5, gdzie ja go już ulepszyłem przed chwilą. Ej, dobra, ja sobie tego chyba nie wymyśliłem, serio. Dajcie mi znać w komentarzach, czy ja go ulepszyłem, bo ja chyba kliknąłem jakby i kasę zabrało. Widzieliście to, co nie? Kaskę zabrało, a i tak go nie ulepszyło. Dalej jest za 2,5 ulepszenie. To było dziwne, to jest susy, ale moi widzowie to znajdą, ty tytanie kameramenie, okradłeś mnie z pieniędzy. Ja cię tu ulepszam, a ty co, zjadasz to? O co chodzi, gościu, w ogóle? Nie, no ja widzowie nie rozumiem, ale coś tutaj jest nie tak. Strong Boss Toilet. Dobra, mamy jeszcze mocniejszego boss toaleciarza. Spróbujmy tego tytana ulepszyć, bądź co bądź, to chciałbym go na maksa zrobić. Tego no mógłbym astronauty w sumie lepiej zrobić, ale dobra, uwaga. Okej, i znowu za 2,5 i znowu to 2,5 wisi i jakby może i mamy maksymalny level, nie, widzowie, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale no coś tam ulepszyłem, widzicie. Tutaj mamy tych dwóch podstawowych ziomków, mamy astronautę, mamy wszystkich postawionych, których w sumie aktualnie mam w swoim ekwipunku, wiecie, jakby ja też chciałem w tej grze pokazać każdą postać, więc proszę bardzo, mamy Speakermana na przykład, który mega szybciutko bije swoją łapką i co ciekawe, on kosztuje 5,5 tysiąca do ulepszenia. O co chodzi w ogóle? Ten kameraman też 5,5 tysiąca. Dobra, widzę, że to jest lekko zbagowane. No jest to zbugowane, nie jest to dobrze zrobione, bo tak jakby te jednostki były jakimiś tytanami. Patrzcie, tutaj na przykład mamy tytana TV Mana, no i jego ulepszenie za 5,5 tysiąca to ja rozumiem, ale do tego kameramana albo speakermana. Tak, Merez, klikasz na kameramana, mówisz o speakermanie. Dobrze, widzowie, wiecie, o co chodzi. Ja już taki po prostu zakręcony jestem dzisiaj. Dobra, jak chodzi o kolejny wave, to chyba właśnie będziemy mieli 26, ewentualnie to będzie taka... A nie, 25 wave'ów jest tylko. Co? Halo? A czekajcie, dlaczego nie dostałem... Co? Widzowie, co się dzieje? Okej. Jakby, patrzcie. Nagroda 500 coinów. Merez, jego coiny 60, widzę, co się właśnie stało? Przecież ja wszystko jakby rozwaliłem, nie? W sensie, żaden skibidi toilet chyba mi nie przeszedł. Dobra, to było najdziwniejsze podejście w tej mapie, jakie widziałem, ale jako że no chyba przeszedłem, co nie? No bo to wygląda, jakbym przeszedł. No to dzięki za obejrzenie. Jak chcecie zobaczyć jeszcze harda i ten event, to dajcie znać, bo tu będzie grubo. Patrzcie, mamy nagrodę 1000, nagroda 2,5. To musi być mega trudne. To na pewno jest trudne. Nie mam dobrych postaci, no ale i tak mam całkiem sporo, co nie? Więc tutaj Wydaje mi się, że mając ich sporo, co to jest? Artur, dzięki bardzo, pozdrawiamy na odcineczkę. Jeszcze od Artura mamy jakąś postać, to wygląda jak Upgraded Titan Cameraman. Nie gadaj, że to jest Upgraded Titan Cameraman. Bez kitu. Jak to jest Upgraded Titan Cameraman, to ja oszaleję. Czemu to nie działa? Halo, co jest? Co jest? Nie działa. No tak, ta gierka jest, widzowie, naprawdę zbugowana, jak widzicie. Nie dostałem pieniędzy za wygrany mecz. To wygląda jak Upgraded Titan Cameraman. Totalnie, widzowie. O, to lecimy, widzowie, na harda i na event. Na pewno chcecie zobaczyć taki odcinek. Wydaje mi się, że zobaczycie sobie, bo no ja bym, widzowie, zostawił łapę w górę i suba pod tym filmem. Koniecznie, bo ten hard i event z tą postacią, Upgraded Titanem Cameramanem w tej podróbce może być ciekawe. Dzięki za obejrzonko i siemano.